Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, kolejny dzień tygodnia, standardowo pranie za mną, bo czym by był po prostu, czym by było życie bez małego dziecka, bez tony prania. Szybki update odnośnie sytuacji z NFZ-em, dalej przegrywam, <laughs> mimo że już jest plus, bo jestem w nowej przychodni, która jest moim zdaniem o niebo, niebo lepsza od tej poprzedniej. Jakieś chyba mają podwyższone standardy, naprawdę bardzo mi się podobają, jak panie, no chyba jakiś kurs obsługi klienta przeszły, bo są tak niesamowicie miłe, no ale nie jest idealnie, bo mąż dzwonił tam dzisiaj po 8 rano i podkreślał, że chce małego zarejestrować na szczepienia, a ktoś źle zrobił i zarejestrował go do dzieci chorych. Pojechaliśmy tam na 12:30, a się okazało, że pani doktor dzieci zdrowe przyjmuje dopiero po południu, więc jedziemy tam na 16 i będziemy szczepić. Myślę, że nakręcę Wam po szczepieniu, co sądzę i dlaczego zdecydowałam się i jakie szczepienia, bo będę szczepić na NFZ i na pneumokoki, ale myślę, że nie będę teraz się rozwijać, bo chciałabym się pomalować i nagrać Wam zaległe filmy, bo mam do nagrania ulubieńców, mam do nagrania zakupy online, które mi przyszły i są masakrycznie badziewne. I chciałam Wam pokazać taki filmik, zrobić jakie, no serio, to prawie jak te czasami filmiki z tych dziewczyn, jak dziewczyny kręcą, że zamawiają coś na jakichś chińskich stronach. Co tam jeszcze mam? Chciałam nakręcić w końcu <clears throat> pierwszy miesiąc życia dziecka. Właśnie już się lepiej czuję, wiem, że mój głos jest dzisiaj dziwny, ale chyba ten wirus mi już przeszedł, bo czuję się naprawdę o wiele lepiej. Co jeszcze pierwszy miesiąc z życia małego i może bym filmik o połogu Wam nakręciła. A, i muszę nakręcić, ale to już musi mój mąż, nie mój mąż, tylko mój maluszek musi wyrazić zainteresowanie. Chciałam Wam nakręcić filmik na temat bujaczka, który ostatnio Wam pokazywałam we vlogu. Bardzo dużo wiadomości prywatnych dostałam, co to za bujaczek, jaka cena, jaka firma. W ogóle dziewczyny, jeżeli chcecie, żebym podawała jakieś ceny, jak były na przykład wieńce, te chrzcielne, nawet jeszcze tutaj stoi ten wieniec, jeden, bo drugi stoi tam na szafce z tyłu. Jeżeli chcecie, żebym podawała jakieś właśnie ceny wieńców, nie wiem, pater czy czegoś takiego, piszcie po prostu do mnie wiadomości prywatne, albo na maila, albo na Facebooku, ponieważ ja zdecydowałam, że o żadnych cenach nie będę dyskutować na YouTubie. Jest duża fala jakichś hejtu, a i na filmikach na 100% nigdy nie podam żadnych cen i się bardzo nad tym kontroluję i nawet jeżeli podam cenę, to przyznam Wam szczerze, wymontowywuję to potem w filmiku, bo już miałam sytuację, że potem ktoś jakiś ogląda i a, bo dyktujesz ceny, bo ktoś się chce chwalić, a za drogie, a za tanie. Koniec z cenami na YouTubie. Jak ktoś jest zainteresowany, naprawdę na wszystko jestem w stanie odpowiedzieć w wiadomościach prywatnych. No, więc nagram Wam o tym bujaczku. A teraz powiem Wam szczerze, przed chwilką wychodziłam, było 20,5 stopnia, było strasznie gorąco, było mega słońce i nawet się zastanawiałam, czy z małym do tej przychodni nie pójść na spacer, ale lenistwo wygrało i pojechałam samochodem. No i dobrze zrobiłam, bo przyszła taka ulewa, jest teraz burza i mój mały znowu jest na małym fejkowym spacerze.
Czyli znowu wystawiamy wózek na balkon i cieszymy się tym, że dziecko oddycha świeżym powietrzem, a my nie musimy moknąć. Bardzo pożyteczna funkcja. <laughs> Hej, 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 jest już, nie wiem, 20. Słyszałam, że leci na wspólnej, więc jest pewno 20:30. I jestem trochę zmęczona. Byłam w przychodni, ostatecznie nie zaszczepiłam dzisiaj dziecka, ponieważ pani doktor uważała, że skoro aż tak diametralnie zmieniłam zdanie na temat szczepionek z nie szczepić na szczepić NFZ-owskim, poczuła w obowiązku, że mam przeczytać jakiś artykuł. Była tak strasznie miła, że naprawdę, słuchajcie, nie byłam w stanie, mimo że jestem dość asertywną osobą, nie byłam w stanie jej powiedzieć, nie, masz pani, szczep mi teraz dziecko. Powiedziała, że skoro nie chcę szczepić na rotawirusa, tego nie chcę zdecydowanie. Powiedziała, że już to nie robi żadnej różnicy, czy zaszczepię dziecko teraz, czy w przyszłym tygodniu, czy za 2 tygodnie, dlatego umówiłam się po prostu za tydzień na szczepienie. Dostałam też receptę na pneumokoki, więc mogę sobie kupić to w dowolnej aptece. Przed chwilką nagrywałam Wam kilka filmów, zobaczymy, czy któryś z nich będzie ok na tyle, żeby Wam go zmontować i wrzucić na kanał, bo już się robiło trochę ciemno i się robiłam trochę zmęczona, więc mam nadzieję, że gadałam z sensem. No i uda mi się to wrzucić na kanał. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia jutro. Pa, pa!